Drodzy bracia i siostry, wczoraj słyszeliśmy, jak Pan Jezus przestrzegał nas, abyśmy w sposób faryzejski nie traktowali tego, co On nazywa sprawiedliwością. Ja podkreślałem wczoraj w homilii, że sprawiedliwość w sensie biblijnym jest czymś o wiele głębszym niż ta sprawiedliwość, którą my znamy ze świata, ta sprawiedliwość, którą definiowali filozofowie, że to jest dawanie każdemu to, co mu się słusznie, czy tego, co mu się słusznie należy. Sprawiedliwość biblijna to jest uzgadnianie siebie samego ze świętością Boga. A więc w gruncie rzeczy stawanie się świętym. Jedyny prawdziwie sprawiedliwy to Bóg. On, który jest jednością, jest komunią osób w Trójcy Przenajświętszej. I tym słońcem sprawiedliwości na ziemi dla nas jest Jezus Chrystus. Pan Jezus przestrzegał, aby tych uczynków, do których nas zachęca, jałmużny, modlitwy i postu, nie używać w celach egoistycznych dla siebie samego, nie używać ich po to, żeby was ludzie, żeby nas ludzie chwalili, żebyśmy sami dzięki temu czuli się dobrze, że zrobiliśmy coś dobrego. Nie. One wszystkie, i jałmużna, i modlitwa, i post służą jednemu, właśnie sprawiedliwości, a więc upodabnianiu się do świętości Boga, uzgadnianiu naszego bycia, naszego życia, naszej egzystencji ze świętością Boga. I dzisiaj rozwija to, co wczoraj w Ewangelii było zaznaczone i w czym mamy się odróżniać przede wszystkim od faryzeuszy, ale jeszcze dodatkowo przestrzega nas w przypadku modlitwy. Nie tylko, żebyśmy się odróżniali od faryzeuszy, którzy obłudnie traktują te wszystkie trzy uczynki, używając ich dla siebie, ale abyśmy też odróżniali się od innych ludzi, do których nas bardziej przyciąga, bo sami mamy to właśnie pochodzenie, pochodzimy z pogaństwa. Dlatego mówi dziś, modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani.
Nie bądźcie podobni do nich. Istotą pogaństwa jest to, że człowiek nie zna istoty Boga, nie wie, jaki Bóg jest. Wie, że jest Bóg, czy, czy są bogowie, ale nie zna ich albo ma fałszywy obraz Boga. Myśli, że Boga trzeba przekonywać, aby nam był życzliwy, aby nas kochał, aby nam dawał rzeczy dobre. Pan Jezus mówi, nie bądźcie podobni do nich, bo wie Ojciec wasz niebieski, czego wam potrzeba, zanim go o to poprosicie. On zna was lepiej od was samych i to, co wam daje, to jest to, co wam naprawdę służy. Nawet jeśli to sprzeciwia się, czy kłóci się z waszymi wyobrażeniami o życiu, z waszymi planami. Owszem, jeśli mu nie będziecie ufać i walczyć o swoje, to będziecie w ustawicznym rozdarciu. Tak zresztą jak to bywa, bo modląc się tą modlitwą, którą za chwilę potem podaję swoim uczniom i mówiąc bądź wola Twoja, ileż to razy powtarzamy wielokrotnie w ciągu dnia, mamy na myśli bądź wola moja, żeby się działo to, co ja chcę, co ja sobie zaplanowałem, co sobie wymarzyłem. A tymczasem rzecz w tym, żeby oddać to w ręce Pana Boga. Bo modlitwa chrześcijańska jest nade wszystko modlitwą ufności i prostoty dziecka. Dlatego też chrześcijanie na wzór Pana Jezusa modlili się i modlą się, przynajmniej w czasie Eucharystii czyni to kapłan, gdy odmawia modlitwę Ojcze Nasz z rękami wyciągniętymi, tak jak dziecko wyciąga swoje ręce do Ojca. Pełne ufności, że Ojciec da mu dobre dary. I potem Pan Jezus, przestrzegając najpierw uczniów przed modlitwą faryzejską, potem przed modlitwą pogańską, uczy nas tej modlitwy. Wy zatem tak się modlicie. Ojcze nasz, Ojcze. Wiemy, że za tym słowem Ojcze kryje się coś więcej niż to, co oznacza nasze słowo Ojcze, bo my przecież do naszych ojców nie zwracamy się słowem Ojcze, chyba że w sposób jakiś wyjątkowo oficjalny. Jako dzieci nie mówiliśmy do, do naszych ojców Ojcze, mówiliśmy tatusiu czy tato. I to oznacza to słowo, które usłyszeliśmy dzisiaj w wersecie przed Ewangelią. Otrzymaliście ducha przybraniu, przybrania za synów, którym wołamy Abba.
Znów przetłumaczone Ojcze, Abba tatusiu, Abba tato. O coś takiego chodzi. Bo Pan Jezus przyszedł na ziemię po to, aby nam odsłonić tajemnicę Boga i pokazać, jaką jest miłością. Nie tylko, że jest miłością, ale jaką jest miłością. I ta modlitwa właśnie to wyraża. Wyraża zachwyt miłością Ojca i tę pełną ufność dziecka, które najpierw chce ofiarować Ojcu siebie samego, siebie same, otwierając się na, na Jego dary z, z całą prostotą. Bo też w tych modlitwach kolejnych modlimy się, niech się święci Twoje imię. Niech Twoja świętość objawi się w nas, bo to o to chodzi. Niech się święci Twoje imię. Niech będzie widoczna dla świata Twoja istota. Imię znaczy, oznacza istotę. Niech będzie widoczne, widoczna Twoja natura. Gdzie ma być widoczna? W nas właśnie. O to się modlimy. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Niech na tym świecie zapanuje to, co panuje w Tobie, w niebie. Niech, niech się pełni Twoja wola na ziemi. Wola Boża, która nawet w naszych przysłowiach polskich wydaje się być czymś ciężkim, jest w gruncie rzeczy miłością Pana Boga. I kolejne prośby, te już dotyczące naszych najprostszych potrzeb. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś. Niektórzy ojcowie Kościoła to słowo greckie, które tam występuje, to artone piusion, to znaczy tłumaczyli chleba naszego nadsubstancjalnego daj nam dziś, to znaczy daj nam codziennie, daj nam dziś chleba, którym jest ciało Chrystusa. I przebacz nam nasze winy, tak jak my przebaczamy naszym winowajcom. Pan Bóg już nam wszystkie nasze winy przebaczył w Jezusie Chrystusie. Ale jeśli my nie przebaczamy naszym winowajcom, zamykamy się na Jego przebaczenie. Bo do, do ludzkiego serca prowadzą tylko jedne drzwi. Jeśli są zamknięte dla brata, także dla tego brata czy siostry, który nam zawinił, to są zamknięte też na Boga. I chociaż On jest nieskończoną miłością, jak powtarza papież Franciszek, nie męczy się miłosierdziem, to my możemy się przez brak przebaczenia zamknąć na Jego przebaczenie, na Jego miłosierdzie. Dlatego ta prośba, która potem będzie jeszcze raz powtórzona, bo jeśli nie przebaczycie ludziom ich przewinień, nie przebaczy wam Ojciec wasz niebieski.
Choć jest miłosierdziem nieskończonym. Będziecie zamknięci na Jego miłosierdzie, na Jego przebaczenie. I na koniec nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale zachowaj nas od złego. Tam jest liczba pojedyncza i w języku polskim, ale jeszcze mocniej w języku greckim, w oryginale, że chodzi o jedną pokusę. O jaką pokusę? O tę podstawową, tę rajską pokusę, żebyśmy przestali ufać Ojcu, żebyśmy przestali wierzyć, że On jest miłością, żebyśmy przestali wołać do Niego Abba Ojcze, Abba Tatusiu. I o to się modlimy też i dziś, aby ta ufność nasza do Boga Ojca wzrastała i aby Jego imię się święciło, to znaczy, żeby widać było istotę Boga w naszym życiu i przez nas w tym świecie, aby Jego królestwo, królestwo miłości, sprawiedliwości i pokoju się umacniało i aby pełniła się Jego wola. To, co jest najlepsze, to, co Pan Bóg zaplanował dla każdego z nas i zaplanował dla każdego człowieka na tym świecie. Szczęście i to nie jakiekolwiek szczęście, szczęście wieczne. Amen.